Cześć, przychodzę z porównywaczem albo skończonymi produktami z tej serii Muminki. Żel pod prysznic czerwony, to jest czerwona pomarańcza. No, w sumie tak, czerwona pomarańcza. Słuchajcie, tak jak Wam nadmieniłam już w tej pierwszej skończonej turze, że tak powiem, no to faktycznie pachnie przyjemnie pomarańczą. Wtedy mówiłam mandarynką, ale przyjemnie pomarańczą. Jest to trochę chemiczny zapach faktycznie, ale jest przyjemny, nie utrzymuje się długo na ciele, więc jest ok, ale daję mu takie 6 na 10. No i balsam do ciała o zapachu świątecznych ciasteczek. Przez chwilę faktycznie, słuchajcie, to pachnie tak mocno takimi świętami, takim cynamonem, takimi ciasteczkami, no wszystkim, takim Bożym Narodzeniem typowym. Ale za chwilę jest to tak nawet nie chemiczny, co powiem Wam, jak pasta do podłóg, więc no nie jest fajnym zapachem i bardzo długo utrzymuje się na ciele. To nie jest fajny, miły zapach, więc no niekoniecznie. Więc daję mu takie 3 na 10 w maksie za to, że to jest seria i muminki, ja uwielbiam, ale no tylko 3 na 10 za to, bo resztę to bym naprawdę dała bardzo, bardzo mało. Bardzo słaby, słaby zapach. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.